Siemanko, hej, z tej strony SylwiaNarysuje, witam Was w kolejnym rysunkowym odcinku. Dzisiaj wstęp nagrywam na spontanie w aucie, bo w domu nie mam kiedy nagrać, a dzięki temu, że ostatnio udało mi się wypuścić kolejny rysunkowy materiał, to z następnym nie chcę czekać zbyt długo, bo, bo była półroczna przerwa, no i nie chcę aż takich przerw mieć. E, zwłaszcza że rysunek, który dzisiaj Wam pokażę, to rysowałam właśnie rok temu, więc no te zaległości mam. E, a będzie to rysunek czarnego Subaru Impreza, który, który rysowałam na zamówienie. Nie chcę przedłużać, e, dalej, dodam tylko, że w opisie pod filmami moimi zawsze znajdziecie link do mojego sklepu z plakatami, e, z moimi rysunkami, czyli sylwianarysuje kropka p l, a także do innych platform, na których są dostępne moje produkty, więc zachęcam do sprawdzenia, a tymczasem miłego oglądania.
W międzyczasie przytoczę kilka faktów na temat tego samochodu. Model W R X S T I to specjalna wersja sportowa i wyścigowa popularnego modelu Subaru Impreza wprowadzona na rynek w latach dziewięćdziesiątych pod kątem udziału w rajdach. Ze względu na swój sportowy charakter, trwałość i niezawodność, auto to jest bardzo popularnym wyborem wśród entuzjastów samochodów. Samochód jest często kojarzony ze swoim charakterystycznym malowaniem w kolorze niebieskim i złotych felgach i swoją drogą mam sentyment do niebieskiej wersji, ponieważ taka wersja kolorystyczna to był pierwszy rysunek auta, jaki wykonałam na zamówienie kilka lat temu i możecie go podejrzeć na wyświetlonym zdjęciu. W R X S T I jest znany ze swojego charakterystycznego napędu na cztery koła o nazwie Symmetrical All-Wheel Drive, który zapewnia doskonałą przyczepność i prowadzenie. Model ten jest napędzany przez turbodoładowany silnik boxer o pojemności dwa i pół litra, generujący moc około trzystu koni mechanicznych i posiada sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Wykorzystuje zaawansowane technologie sportowe, takie jak układ kontroli trakcji i mechanizm różnicowy centralny z ograniczonym poślizgiem, aby zapewnić optymalne osiągi na torze i na drodze. Charakterystyczny duży tylny spoiler poprawia przyczepność przy dużych prędkościach, a także sprawia, że auto wygląda bardziej agresywnie. Wersja W R X S T I jest wyposażona w sportowe fotele Recaro, które zapewniają doskonałe trzymanie boczne podczas dynamicznej jazdy. Auto posiada także charakterystyczny duży wlot powietrza na masce, który służy do chłodzenia silnika i podnoszenia aerodynamiki. Model ten jest wyposażony w hamulce Brembo, zapewniające doskonałą moc hamowania i odporność na przegrzewanie dzięki dużym wentylowanym tarczom.
Sportowa konstrukcja układu wydechowego poprawia przepływ spalin, ale przede wszystkim cieszy fanów motoryzacji donośnym dźwiękiem silnika. To, co jeszcze wyróżnia model W R X S T I, to znaczek. Standardowy logotyp Subaru to sześć srebrnych gwiazdek na ciemnoniebieskim tle, natomiast w tym modelu jest dedykowany różowy emblemat z rozciągniętą literą I. Jeśli chodzi o samo rysowanie, to znaczną większość rysunków motoryzacyjnych tworzę na formacie A trzy, a te Subaru rysowałam akurat na formacie A cztery i powiem Wam, że odczucia w trakcie rysowania pomiędzy formatami są naprawdę wyraźne. Zwłaszcza że rysunek realistyczny wymaga odzwierciedlenia wielu małych detali, a im mniejszy format pracy, tym trudniej jest tego dokonać, zachowując odpowiednią estetykę rysunku i proporcje. Z samego rysunku ogólnie jestem zadowolona, ale jest jedna rzecz, nad którą ubolewam do dziś i mam tutaj na myśli kolor felg. Powinny być złote, natomiast na rysunku są zbyt blade, a rzuciło mi się to w oczy, kiedy miałam przyjemność zobaczyć to auto na żywo, a nie tylko na zdjęciu, na którym się wzorowałam w trakcie rysowania. No ale niestety wtedy już na poprawki na rysunku było za późno. Zdradzę Wam jeszcze, że w kolejnym rysunkowym materiale pokażę Wam proces rysowania kolejnego Subaru. Tym razem będzie to wersja z rajdowym oklejeniem, a także z tłem i planuję wówczas więcej opowiedzieć o samym procesie rysowania i zastosowanych technikach i materiałach. Także mam nadzieję, że będzie to dla Was ciekawe, więc cierpliwie oczekujcie na następny film.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie. Jeśli się podobało, to będę wdzięczna, jak pozostawisz pod tym filmem lajka, komentarz, a także dzwoneczek lub subskrypcję. Przypominam o linkach w opisie filmu do moich sklepów, a także zachęcam do obserwowania mnie na moich social mediach, Facebook, Instagram. Do zobaczenia następnym razem. Pa! Zaległości w udostępnianiu prac mam... W udostęp-, nie, nie chcę dalej przed, nie chcę zbyt przedłużać pod filmem, a także zapraszam do obserwowania mnie na mojej social... Pociąg mnie rozproszył. Skoro ostatnio udało mi się wypuścić rysunek, rysunek, film, jeśli się podobało, będę wdzięczna, jeżeli pozostawisz pod filmem komentarz, dzwoneczek, subskrypcję lub Lajka. <laughs>